Park Narodowy Yellowstone zachwyca majestatycznym krajobrazem i bogactwem przyrody. Ale ulewne deszcze sprawiają, że piękno natury musi ustąpić jej niszczycielskiej furii.
We had two to three months worth of rainfall that happened in just a couple of days, coupled with snowmelt.
W ciągu kilku dni spadła trzymiesięczna suma opadów. Do tego topniał śnieg.
The U S G S calculated that it was enough to fill a hundred thousand Olympic-sized pools or more.
Wody starczyłoby na wypełnienie ponad stu tysięcy basenów olimpijskich.
That's a massive tree that is floating down what is not necessarily the river, but the river that has taken over streets.
Olbrzymie drzewo płynie sobie ulicą.
nineteen eighteen was the last time this area flooded to this extent, and in many cases, this was even worse.
Ostatnia taka powódź miała miejsce w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym.
This was an employee housing right here in Yellowstone National Park.
Widzimy domy pracowników parku, a to dopiero początek.
Watch it just on the precipice, and then boom, the whole thing flips up and cascades down into these massive swollen rivers.
Budynek zawala się i wpada do wezbranej rzeki.
You can see that the side of the river getting eaten away by that fast-moving water, and eventually you lose any support for that house.
Woda zniszczyła brzeg, dom stracił oparcie i popłynął.
It goes tumbling into that raging water, and now it's totally gone.
Zniszczeniu uległy również drogi.
The rivers rose so high so quickly, many people were cut off.
Poziom rzek podnosił się tak szybko, że ludzie zostali odcięci.
This bridge is gonna collapse.
Ten most się zawali.
We are not getting home.
Nie wrócimy do domu.
Holy, I missed it by a half second.
Spóźniłem się.
This bridge totally washes away.
Woda po prostu porwała most.
I mean, this is the power of water fully on display.
Co za potęga. Wyobrażacie sobie?
Can you imagine standing there and watching the road you need to take home get washed away?
Droga, którą mieliście wracać do domu, znika.
That is our way home.
To nasza droga do domu.
You can see the roadway getting washed in, just collapses.
Podmyta jezdnia po prostu się zapadła.
There's no way to get anywhere.
Nie można nigdzie jechać.
Either the rivers compromise the roads or even slice them in half, or there's rocks and rock slides happening on other roads.
Jedne drogi zostały zniszczone, na inne sypały się kamienie.
Whoa. It looks like asteroids hitting the road, but no, it's just big boulders coming off the mountain.
Jak asteroidy. Nie wiadomo, co w ogóle zrobić.
I don't even know what you do. Do you reverse?
Cofać?
Do you keep going?
Jechać dalej?
I mean, this person's gotta be terrified. Whoa.
I think the worst thing to do would be just stop and stay there, since the rocks are actually coming down on your car.
Najgorsze, co można zrobić, to stanąć. Kamienie cały czas lecą. Park zostaje zamknięty. Ponad dziesięć tysięcy turystów ewakuowano.
Miraculously, everyone was accounted for.
Cudem nikt nie zaginął.
They were able to evacuate the entire park and not one case of injury or death in this whole event.
Ewakuowano cały park. Obyło się bez rannych i zabitych.
I think the scenes out of Yellowstone were mind-blowing, and this is one of the places where you always expect the awe-inspiring scenes.
Te sceny nie mieszczą się w głowie, a przecież to miejsce słynie z pięknych widoków.
This one of a much different nature, though.
Niesamowite.